Oto szachy królewskie, małe, lekkie, idealne do wzięcia w podróż. Figury mają design nawiązujący nieco do typu ambasador, są dekoracyjne, a jednocześnie proste nawet dla początkujących graczy. Mimo niewielkich wymiarów, szczegółowość detali zachwyca. Wielki są podklejone filcowymi podkładkami zabezpieczającymi szachownicę przed uszkodzeniami. Kaseta ma wymiary trzydzieści na trzydzieści centymetrów, jest wypalana i pięknie zdobiona. Dzięki temu może też stanowić piękną ozdobę niewielkich salonów. Szachy królewskie małe to świetny zestaw do codziennego rozkoszowania się tą grą. Świetnie sprawdzą się w podróży, na wakacjach czy wycieczkach. Mogą być też prezentem na różne okazje. Zapraszamy na nasze szachy po szachy królewskie w trzech rozmiarach.